Szanowni Państwo, posłuchajmy, co konkurencja, warszawski antykwariusz, mówi o szarlatanie. Nagranie pochodzi z konferencji antykwariuszy książkowych, która odbyła się w miniony weekend.
Więź społeczną i to się udaje. Ja pamiętam, jak przed laty miałem pracownicę, która przychodziła do mnie do pracy z torbą szarlatana i to było takie noszenie z dumą, słuchajcie. Nie? Ja myślę, kurczę, tam we Wrocławiu to potrafią, naprawdę zrobili kultowe miejsce, młodzież chodzi i jest z tego dumna, nie? No, no, noszą tą markę jak markę, fajne.
A mowa jest o tych torbach naszych anuszkowych. Anuszka już rozlała olej. Myślę, że wszyscy wiedzą, skąd to cytat. Myślałem, że skoro tak, to zrobimy jakąś promocję na te torby, by Państwo mogli je jeszcze taniej kupić. Do końca tygodnia wszystkie nasze anuszkowe torby będą kosztować dziesięć złotych za sztukę. Oferta ważna do wyczerpania się zapasu, ale mamy ich około stu pięćdziesięciu w tej chwili, więc myślę, że dla wszystkich chętnych starczy. A takie torby każdemu się przydadzą. Oczywiście oprócz chodzenia z nimi do antykwariatów, do wszystkich antykwariatów w Polsce, no można również zabrać sobie w nich śniadanie do pracy albo przenieść smartfona. Serdecznie zapraszamy do końca tygodnia, torby po dziesięć złotych.